Mere, no, po takim spotkaniu jak to dzisiaj z Arką, trzeba powiedzieć, brawo drużyna, pokazaliście charakter, bo, bo nikt, kto dzisiaj był tutaj na stadionie i ci, którzy oglądali ten mecz, nie mogą wam zaangażowania odmówić na pewno.
No, ciężko jest mówić po takich meczach. Ciężko, naprawdę graliśmy bardzo dobrze. Mieliśmy bardzo dużo e, opcji strzelać, ale niestety nie, nie. To jest piłka nożna. A najpierw chcę podziękować kibice. Naprawdę cały mecz byli z nami. To jest na, naprawdę niesamowita, niesamowita atmosfera była i chcę podziękować e, kibice za taki e, wspierać, tak, że byli z nami. I co, co mogę mówić? To jest piłka nożna i musimy da, iść dalej, musimy, to jeszcze jeden mecz będzie, tak? Ostatni mecz i musimy kontynuować i musimy wygrać tam.
To spotkanie dzisiaj miało konkretne swoje fragmenty. Na początku, w mojej opinii, Arka nas troszkę zdominowała, strzeliła bramkę gdzieś tam po, po błędzie w ustawieniu, natomiast z każdą kolejną minutą przejmowaliśmy tą inicjatywę. No i druga połowa praktycznie całkowita dominacja, ilość stworzonych sytuacji. Znowu tego szczęścia chyba dzisiaj zabrakło, tak?
Tak, zgadzam się, naprawdę. Zawsze, zawsze mamy minimum pięć sześć opcji, tak, strzelać, ale niestety nie mamy szczęścia, naprawdę. To jest, nie jest pierwszy mecz, dzisiaj nie było pierwszy mecz, gdzie mieli dużo opcji strzelać, ale nie, nie mamy szczęścia, ale tak jak powiedziałem, że musimy iść dalej, kontynuować, pa, pa, pracować więcej i musimy wykorzystać ten szansę, co, co mamy na meczu.
Ostatni mecz, jedziemy na Widzew. Wiadomo, że nie wszystko zależy od nas, bo, bo, bo musimy się patrzeć na inne zespoły. Natomiast chyba jeżeli podejdziemy z taką wiarą i zaangażowaniem jak dzisiaj, to, to nawet ten cały stadion kibiców Widzewa w Łodzi nie sprawi wam jakichś problemów, żeby, żeby wywalczyć tam komplet punktów.
Nie, oczywiście nie. To jest piłka nożna jest z kibicami, tak? Bez kibica nie, nie możemy grać. To jest niesamowite, kiedy jest niesamowita atmosfera na stadionie, dla nas jest oczywiście lepiej, tak? Nie ma obojętnie, gramy w siebie, nie, na wjeździe nie ma obojętnie. Musimy iść dalej i wygrywać mecz. To jest, ja, oczywiście będzie ciężki mecz, ale musimy wygrać.
Teraz powiedz może jeszcze kibicom, jak po gruzińsku jest. Nie poddawaj się, walcz do końca.
Arasdros danebde ibzole bolomde.
Super, dzięki. Nie wiem, co to znaczyło. Czy tak na...
To samo, to samo.
To samo. <laughs> Dzięki.